Cześć moi drodzy, z tej strony Kamil Józefowski. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tak naprawdę zmianie przeznaczenia gruntu, Twojej działki tak naprawdę, na usługową, letniskową, budowlaną i tym podobne. Sam w tej chwili pracuję nad kilkoma działkami, zmieniam ich przeznaczenie na letniskowe, budowlane i tam jeszcze jakieś inne. Zgłosiły się też do mnie dwie osoby, którym pomagam obecnie. Nie robię tego pro bono, bo słuchajcie, tak naprawdę nie mam już czasu, chociaż chciałbym wszystkim pomagać, uwierzcie mi, że chciałbym, ale nie mam czasu, więc do, dogadałem się z nimi, że będę to robił za jakieś tam stawki godzinowe, więc już w tej chwili jednemu, jednej osobie pomogłem w taki sposób, że powiedziałem, co można zrobić i w dniu dzisiejszym tak naprawdę będę jeszcze dzwonił w jego imieniu do Urzędu Gminy, aby dowiedzieć się, jak będzie wyglądała dalsza procedura. Ale moi drodzy, zanim opowiem Wam o moich tipach albo o moim takim know-how, które chciałbym Wam przekazać za darmo, chciałbym Was poprosić, abyście w zamian, jeśli macie taką wolę i chęci, przeznaczyli jakąś kwotę na cel szczytny, na Fundację F A R. Fundacja F A R, czyli Fundacja Aktywnej Rehabilitacji z oddziałem w Olsztynie, jest to fundacja, do której należy też moja córka Marcelina. W dniu dzisiejszym jadę właśnie do miejscowości Wilkasy, gdzie Marcelina spędziła trzydniowy taki pobyt rehabilitacyjny poświęcony spędzenia czasu w sposób, który pozwoli jej lepiej funkcjonować na wózku. I
Moi drodzy, na to będziemy zbierać pieniądze właśnie. Moja córka należy do tego klubu czy fundacji. Bardzo Was proszę, jeśli macie chęć, to dołóżcie cegiełkę. Moi drodzy, jesteśmy teraz właśnie, zostawiamy córkę, idziemy na obiad, ale najważniejsze jest to, że te dzieci są mega uśmiechnięte i zadowolone.
na wózku. I jeśli chodzi o samą fundację, ja znam tych ludzi, słuchajcie, i znam też osobę, która jest prezesem tej fundacji. Ja przy tym gościu to jestem taki, mówiąc kolokwialnie. I jeśli ktoś czyni wiele dobrego innym ludziom, to mi się wydaje, czyli o tym wiem, że należy też takich, takie osoby wspierać. Więc ja bym chciał, sam też wpłacę, słuchajcie, sto złotych na przykład na tą fundację. Wy nie musicie wpłacać sto złotych, możecie wpłacić ile chcecie. Nie będę wam nic sugerował, bo to nie jest, nie chcę tego robić. Ale chciałbym, że jeśli będziecie uważać, będziesz uważała albo uważał, że tą wiedzę, którą Ci przekażę w tym odcinku, jest wartościowa, bardzo Cię proszę, przele, przelej dowolną kwotę na tą fundację, aby ona mogła dalej działać i robić swoje cele statutowe, jakie mają, a robią naprawdę wiele wspaniałych rzeczy, nie tylko pod kątem dzieci, które poruszają się na wózkach inwalidzkich, w ogóle dorosłych i, i, i młodzieży, mają wszystkie grupy tak naprawdę.
To też dla tych rodzin. I uwierzcie mi, ja sam tego odczułem, jako rodzic dziecka, które się porusza na wózku inwalidzkim. Więc zachęcam Was do tego, sam też dołożę cegiełkę. Jeśli ten odcinek Wam się spodoba, bardzo Was proszę, wpłaćcie na cel tej fundacji darowiznę, jaką chcecie kwotę i tyle. Wchodzimy więc teraz na temat planu zagospodarowania przestrzennego, studium i tym podobne.
Moi drodzy, nagrywałem trochę w samochodzie i trochę też nagrywam teraz przy biurku. Korzystam z sytuacji, kiedy nikogo nie ma w domu, więc mam czas. Piję yerbę i więc chciałbym tutaj się podzielić z Wami troszeczkę taką, e, taką moją wiedzą, która nie jest tak naprawdę tajemna. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, czy chcemy to zrobić. Co mam na myśli chcemy? Mam na myśli, czy znajdziemy na to czas, bo żeby dobrze wniknąć w ten temat, trzeba przeczytać tak naprawdę, moi drodzy, studium oraz plan zagospodarowania przestrzennego. I to jest nic nowego tak naprawdę, tylko zgłębiamy się, analizujemy i szukamy rozwiązania w tym momencie, które możemy zastosować. Tak patrzę w kamerkę i widzę, mam niezły bałagan, co na tym biurku. No trudno, pomijam ten fakt, idziemy dalej, moi drodzy. Więc myślę sobie, moi drodzy, że w momencie, kiedy czytamy studium, plan zagospodarowania przestrzennego, musimy mieć z tyłu głowy tak naprawdę informację, że w całej Polsce, we wszystkich gminach, miastach i tak dalej będzie wprowadzony plan ogólny, który będzie zastępował studium tak naprawdę. I w tym momencie, kiedy, jeśli my wniesiemy wnioski do tego planu e, ogólnego, może on zostać przyjęty. Jeśli jednak nie będzie przyjęty, zostanie odrzucony, mamy jeszcze potem drugą taką możliwość, czyli skorzystania z uwag, które będą potem możliwe w momencie, kiedy gmina wyłoży go do konsultacji społecznych jeszcze albo do wniesienia swoich uwag. Więc mamy takie dwie możliwości w planie ogólnym. Pierwszy to jest wniosek, a drugi to jest wniesienie swojej uwagi jeszcze, jeśli nie zostanie to, że tak powiem, załączone nasz, nasz, nasz wniosek do tego planu ogólnego. No i później będziemy myśleli. Tylko pamiętajcie jedną rzecz, moi drodzy, że wszystko jest Wszystko jest ważne w kontekście tego, gdzie chcecie to robić, bo wiem o tym doskonale, jako były radny też gminy, gdzie pracowaliśmy na tematy, na temat planu zagospodarowania przestrzennego, to zapamiętałem sobie taką jedną bardzo istotną rzecz, że w momencie, kiedy w gminach miejskich, wiejskich, w takich miejscach, gdzie nie ma tak dużo tej zabudowy wielorodzinnej, czy tam powiedzmy zabudów, nie wiem, bloków, osiedli i tak dalej, są drogi. Zazwyczaj jest tak, zauważyłem, bo już powiedzmy sobie szczerze, kilka razy rozmawiałem z wójtami, że gmina, czy tam urzędy gminy, czy miasta zezwalają, moi drodzy, aby poszerzać możliwość zabudowy właśnie wzdłuż ciągów komunikacyjnych, czyli wzdłuż dróg, jakie mamy. Więc wyobraźcie sobie taką sytuację, że wasza działka jako rolna, albo jako leśna, albo jako teren zalesiony znajduje się wzdłuż drogi, jakiegoś ciągu komunikacyjnego, który jest często uczęszczany. Ja myślę sobie, moi drodzy, że w tym momencie pamiętajcie o tym doskonale, że wy nie składacie tylko jako wy ten, ten wniosek, tylko idziecie do swoich sąsiadów, znanych albo nieznanych i mówicie, słuchajcie, mam taki plan, że chciałbym zmienić przeznaczenie mojej działki leśnej, nie wiem, jakiejś rolnej, na działkę, moi drodzy, budowlaną. I teraz y, mały tip.
Jak zmieniacie na działkę, na działkę budowlaną, na przykład pod zabudowę jednorodzinną, pamiętajmy też o tym, gminy też to często robią, że wpisują z możliwością usług dodatkowych, czyli po prostu możecie potem prowadzić tam jakąś formę działalności. Nie wiem, niech to będzie zabudowa jednorodzinna i usługi, nie wiem, pensjonatu albo powiedzmy usługi jakieś inne, me-, mechanika samochodowa i tak dalej. No i pamiętajcie, moi drodzy, zachęcam Was do wsparcia tej fundacji, bo to, co dajemy od siebie, z głębi serca, zawsze do nas wraca i nie dwukrotnie, ale stokrotnie, więc dlatego Was do tego zachęcam. Więc zobaczcie, zwrócę Wam uwagę na jedną rzecz. Jeśli poszukujecie działek, to skorzystajcie z takiej strony polska kropka e myślnik mapa kropka net. Tu po prawej stronie, jak Wam pokazuję w tym momencie, możecie sobie wpisać, wpisać albo współrzędne, albo adres, albo numer działki. Ja zazwyczaj korzystam z numeru działki, napisu-, napiszę, jaki to jest powiat, jaka gmina, jaki obręb i wpisuję numer działki, zawsze wtedy możecie to znaleźć. Więc to jest takie jedno narzędzie, gdzie zobaczycie, jak wygląda działka, jakie ma przeznaczenie. Możecie też skorzystać normalnie z wyszukiwarki, wpisać sobie B I P, na przykład to jest Biuletyn Informacji Publicznej mojej byłej gminy, w której mieszkałem, gdzie też byłem właśnie radnym i tu mamy w zakładce, moi drodzy, zobaczcie, planowanie przestrzenne. Wchodzimy w planowanie przestrzenne i tu mamy wszystko, uwieszczenie wójta. Trzeba trochę poszukać tak naprawdę w tym temacie i to jest bardzo proste. Kolejna rzecz to sobie robimy na przykład w wyszukiwarkach normalnie w Google. Wpisujemy sobie plan zagospodarowania, czyli jakiś tytuł, czego szukamy i wpisujemy sobie miasto albo powiedzmy szczerze jakąś miejscowość. No i tutaj też mamy też te, te wszystkie rzeczy, więc to jest bardzo proste i chyba zrozumiałe dla wszystkich. Więc moi drodzy, ja uważam, że wystarczy trochę pracy. I ja zalecam Wam jeszcze raz, to powiem szczerze i otwarcie i tak mocno, że jeśli chcecie coś zrobić, to zróbcie to dobrze. Czyli czytajcie te studium, czytajcie ten plan zagospodarowania przestrzennego, zadzwońcie do urzędu gminy. Wiecie, co ja zrobiłem dla mojego klienta? Zadzwoniłem do mojego klienta i powiedziałem, że jestem zainteresowany zakupem działki sąsiedniej, bo miałem takie możliwości i po prostu jestem zainteresowany zakupem. I poprzez taką inteligentną rozmowę i zadawanie pytań możemy się dowiedzieć, jakie są plany. Ja się dowiedziałem, moi drodzy, że ciężko będzie zmienić przeznaczenie tej działki, aczkolwiek nie jest to niemożliwe. Nawet jeśli wójt zgodzi się na wniesienie tego wniosku do, do planu ogólnego, to i tak ma jeszcze za sobą kilka tych innych instytucji, o których musi pytać o zgodę. Jest to są, nie wiem, jest, są, jest, jest mnóstwo tych, ochrona środowiska, jakieś lasy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ja myślę, że jeśli spróbujecie to, zrobić to w ten sposób, poprzez wyszukiwanie, zapoznanie się z, z planami. Ja jeszcze często, moi drodzy, staram się zawsze znaleźć uchwały, które zostały podjęte, które mają podobne przeznaczenie albo podobną działkę taką, jaką ja chcę zmienić. Bo jeśli ja znajdę, słuchajcie, uchwałę taką e, gminy zazwyczaj, gdzie widzę, że ta działka wcześniej była działką rolną i ona zostaje na poczet zmiany zagospodarowania przestrzennego, częściowego, zmieniona właśnie na działkę budowlaną, to ja już mam, słuchajcie, taki fajny argument, który mogę przedłożyć do Urzędu Gminy. Powiedział, bym powiedział tak, hola, hola, moi drodzy, no tutaj zmieniliście e, ten plan, dlaczego mielibyście nie zmienić mojej działki? Więc jest kilka takich rzeczy, które można sobie e, poszukać albo się dowiedzieć. Ja Was do tego zachęcam.
Tyle, moi drodzy. Zaraz Wam pokażę, jak to wyglądało w samochodzie.
Tego roku. Więc pytamy, dzwonimy do Urzędu Gminy, się pytamy, czy już był, albo będzie, albo kiedy będzie e, możliwość składania wniosków dotycząca właśnie planu ogólnego. Przypominam, że wszystkie gminy muszą to zrobić, więc chcąc nie chcąc, wiedzcie o tym, że musicie tylko się wstrzelić w odpowiedni termin. Więc jeśli dowiecie się od gminy, kiedy e, możecie składać te wnioski, albo inaczej, nawet jeśli się spóźnicie z tymi wnioskami, co miało miejsce w moim przypadku, to ja czekałem później, jak już ten plan ogólny został wyłożony do, do publicznej wiadomości i kiedy jeszcze społeczność, właściciele gruntów mogą składać swoje uwagi. I ja właśnie to uczyniłem. Czyli spóźniłem się tak naprawdę z tym procesem ze złożeniem wniosku, aby złożyć wniosek o zmianę kwalifikacji czy zmianę przeznaczenia gruntu mojego na jakąś działkę usługową, letniskową, budowlaną. Ale zrobiłem to, moi drodzy, w momencie, kiedy można było składać swoje uwagi. Więc mamy takie dwa momenty, w których możemy to uczynić. Sugerowałbym najpierw, abyście mocno pilnowali tego terminu. Możecie to zrobić dosłownie w kilka minut, dzwoniąc do urzędu gminy czy miasta i pytając ich właśnie, kiedy to będzie możliwe. I teraz tak, jeśli, moi drodzy, na przykład stwierdzicie, że wasza działka na podstawie innych uchwał, to też Wam zalecam, jeśli będziecie opracowywać strategię dla swojej działki, przeczytajcie sobie też inne uchwały, które zostały uchwalone, które będą mogły mieć podobną specyfikę działki, taką jaką Wy macie. Przykład. Jest działka o powierzchni trzech tysięcy metrów, jest to działka rolna, na przykład w jakiejś miejscowości i w tej gminie właśnie możemy znaleźć uchwałę, w której widzimy, że zmieniono plan zagospodarowania przestrzennego do działek w jakimś obszarze działek rolnych na działki, powiedzmy, pod zabudowę jednorodzinną. I tam są wskazane na przykład minimalne powierzchnie zabudowy, tak? Mamy te powierzchnie zabudowy i potem też możemy się dowiedzieć, jak wysokie mają być te budynki, jaki dach spadowy, więc to wszystko, jeśli nie wiecie, to pewnie sobie przeczytacie. Możecie zrobić i sprawdzić. A dlaczego ja to robię? Dlatego, że na podstawie tego będę wiedział, jakie ja mogę znaleźć przeznaczenie swojej działki względem tych uchwał i innych e, działek, które zostały przepracowane już w poprzednich latach. Jak ja to będę mógł robić i jakie są tak jakby obostrzenia, czyli minimalna działka, tak, front działki, ile metrów powinien mieć szerokości, jakie wysokie budynki i tak dalej, i tak dalej. Mamy te działki i teraz tak, patrzymy plan zagospodarowania przestrzennego, patrzymy na studium, czytamy go wnikliwie tak naprawdę, co jest napisane. Ja uwielbiam czytać w ogóle studium i plany, bo to mi, to mi daje tak naprawdę taką pełną świadomość i swobodę tego, jak będzie wyglądał mój wniosek i który ja będę składał. Więc moi drodzy, ja niektóre działki przepracowuję już od dwóch lat.
Jeśli mowa o planie ogólnym, mamy ograniczony czas i to też należy to zrozumieć. Można też skorzystać jeszcze z innych procedur, ale nie o wszystkim będzie mowa w tym odcinku, ponieważ nie mamy aż tyle czasu. Jeśli nasza działka znajduje się w sąsiedztwie innych działek i wasi sąsiedzi albo osoby, które, których nawet nie znacie, ale możecie do, do, dostać do nich dostęp, bo łatwo je namierzyć, możecie i powinniście tak naprawdę wspólnie złożyć te same wnioski o tym samym przeznaczeniu, w tym właśnie do tego planu ogólnego. To daje Wam o wiele większe szanse na to, że Wasze działki, czyli nie tylko Twoje, drogi widzu, ale też Waszych sąsiadów, którzy może o tym nawet nie wiedzą, mogą w przyszłości zyskać na wartości. Nawet jeśli nie zamierzasz tam budować domu albo domku letniskowego, czy tam stawiać magazynów obsługowych, czy samoobsługowych, czy jeszcze innych rzeczy, warto, aby dokonać tą rzecz, tą czynność, aby wartość Waszej działki wzrosła znacznie w ciągu niespełna tego roku. Więc zalecam Wam mocno, abyście się integrowali w tym środowisku waszym, waszych, waszym sąsiedzkim, po to właśnie, abyście wspólnie złożyli wnioski o tej samej treści, o tym samym przeznaczeniu Waszych działek, ale oczywiście na każdych osobnych, odrębnych wnioskach. I jeśli, moi drodzy, złożycie te wnioski i dojdzie do momentu, w którym gmina na przykład odrzuci tak naprawdę, to warto też mieć to na uwadze, że jeszcze będzie ten moment, o którym Wam wspomniałem. Uwagi. I wtedy po pierwsze, możecie się udać do, do wójta, burmistrza albo prezydenta, aby zapytać, dlaczego to zostało odrzucone. Ja zalecam Wam ponadto, aby złożyć zawsze stosowne pisma. Czyli to, co mamy formalnie z pieczątką gminy, miasta i tak dalej, to jest naszym dowodem, że to zostało uczynione, złożone i tak naprawdę oni mają jakiś okres czasu, przeważnie to jest chyba trzydzieści czy tam czternaście dni, na odpowiedź. Więc cały ten proces, który będzie wydawał się dla niektórych z Was ciężki, bo po co mi tyle problemów, po co mi tyle zachodu, nie wygląda tak, tak źle albo tak ciężko, jak może się wydawać na pierwszy rzut oka. Bo wystarczy tylko być konsekwentnym w tym. I ja muszę Wam powiedzieć, że na swoim przykładzie powiem Wam wprost. Jeśli coś mi się nie udało zrobić za pierwszym, za drugim i za trzecim razem, to zrobiłem to za czwartym razem, moi drodzy. Co mianowicie? Zmienił się wójt. Tak, bo tam po dwóch latach akurat były wybory i tak dalej. Więc ja, analizując też e, oczywiście osobowość tej os- tego wójta albo burmistrza, staram się zawsze wiedzieć, jakie on ma podejście do polityki. Nie? Czy jest prorozwojowy, czy chciałby, żeby się gmina e, rozwijała, czy wcześniej był w tej radzie, czy był przewodniczącym i tak naprawdę jak mocno będzie miał zintegrowany, e, jak, jak mocno będzie zintegrowany z radą gminy, która po prostu, czy w miasta, czy gminy, która tam właśnie jest. Bo jeśli nawet wójt będzie za, za wami i będzie mówił, że to jest fajny pomysł, bo on się wpisuje w rozwój waszej w tej gminy czy miasta, ale Rada Gminy tego nie będzie miał poparcia tej Rady Gminy, no to wtedy też, tak było w moim przypadku, wystąpiłem na kworum Rady i przedstawiłem im koncepcję właśnie zagospodarowania działek, które ja mam na Kaszubach.
I zrobiłem to raz, byłem na kilkakrotnie na spotkaniu z wójtem, spotykałem się potem w terenie też z, z radą tej gminy, czyli byli tacy wytypowani radni, którzy przyjechali, aby, aby patrzeć, jak to będzie dalej wyglądało. I uwierzcie mi, poprzez takie próby dochodzicie do wniosków i do konkluzji, która Wam pozwala stwierdzić jednoznacznie, że ten Wasz plan zostanie zrealizowany. Tak było u mnie w przypadku nie tylko... Mm, nie mogę Wam wszystkiego powiedzieć, ale muszę Wam powiedzieć, ale chcę Wam powiedzieć, że, no, że to się robi. Znaczy, to samo się nie robi, ja to robię tak naprawdę. Więc myślę też, moi drodzy, więc myślę, moi drodzy, że tak naprawdę powinniście próbować. I co jest jeszcze ważne w tej całej procedurze. Jak będziecie dzwonić do urzędu gminy, to zazwyczaj jest tak, znaczy zawsze praktycznie, jest tak, że urzędnicy odcinają się od takiej trudnej decyzji, czyli zawsze starają się mieć białe rękawiczki, żeby po prostu nie brać odpowiedzialności za to, co będzie uczynione. Jednakże poprzez swoją e, aparycję, tak, tak zwaną socjotechnikę, ja to tak nazywam, w dobrym słowa tego znaczeniu, można dowiedzieć się wielu bardzo cennych informacji. Ja nie mówię, żeby kogoś zmanipulować, bo broń Boże, nie o tym mówię, ale mówię, żeby tak przepracować tą rozmowę, tak przejść przez tą rozmowę z urzędnikami, aby oni odczuli, że my jesteśmy normalnymi, fajnymi gościami, tak? Czyli jesteśmy osobami, które e, chcą zmienić coś, e, jeśli chodzi o działki i nie mamy złych zamiarów. Więc ja mam swoje sposoby, już wypracowane na przestrzeni kilkunastu lat współpracy, bo też byłem kiedyś radnym, moi drodzy, w Urzędzie Gminy i wiem, jak to wygląda od kuchni, jak to jest procedowane, gdzie trzeba się zgłosić i tak dalej. Więc tak naprawdę, moi drodzy, ja chciałbym Wam w ten sposób przedstawić możliwości, jakie Wy macie ten czas, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, po to, aby zmienić właśnie swoje działki. I czy będziecie myśleli właśnie o tych samo-, magazynach samoobsługowych, czy o domkach letniskowych i tak dalej. Warto, a jeśli nie macie czasu, zlećcie to fachowcom, którzy się na tym znają, żeby po pierwsze znaleźli wszystkie te dokumenty, potem sprawdźcie też sobie wypisy, wyrysy swojej działki, a przecież możecie to zrobić idąc do starostwa, nawet zdalnie przez internet też możecie to uczynić. Więc przeczytajcie i szukajcie tych dokumentów w gminie w poprzednich latach, które mogą potwierdzić Wasze poczynania, jeśli chodzi o Waszą działkę. Czyli będą spójne i podobne do tego, co Wy chcecie zrobić z tymi działkami. Przeważnie jest tak, że te działki, które mogą być w pierwszej linii, e, zmienione na działki właśnie budowlane, albo usługowe, albo letniskowe i tak dalej, to są działki, które, tak jak analizuję to sobie wszystkie inne gminy tak naprawdę, to są działki, które znajdują się przy, przy głównych ciągach komunikacyjnych, czy przy głównych drogach. To wtedy zawsze, bo sam też procedowałem w to w naszej gminie, jest tak, że wzdłuż tych dróg dozwolona jest zabudowa na przykład jednorodzinna i usługowa. Jeśli jednak mm, mieszkacie w dużych miastach, e, i te plany już tam są tak naprawdę, to nie mam aż takiego dużego doświadczenia i tam będzie trudno to zrobić. Szukajcie wtedy miejsc, bo są też takie miejsca oczywiście, które nie są ujęte W planie zagospodarowania przestrzennego. I jeśli w danym mieście są przestrzenie, które na przykład, moi drodzy, nie mają planu zagospodarowania przestrzennego, ale mają studium, więc to wtedy też trzeba patrzeć, nie? Jeśli to jest, powiedzmy, działka jakaś rolna albo jakaś inna, to są ogromne szanse, żebyście te działki właśnie przeznaczyli na podbudowę domu, czy tam powiedzmy jakiegoś innego jeszcze biura, jeśli obok wszędzie znajdują się właśnie podobne zabudowa- zabudowania. Warto mieć to na uwadze też, właśnie żeby analizować sobie, jak to wygląda, jak wygląda teren wokół, bo jeśli mamy na terenie wokół, strzelam, same domy jednorodzinne, a Wy chcecie wybudować halę przemysłową albo coś takiego, no to bardzo mało prawdopodobne, że uda Wam się to zrobić. Jednakże są też przypadki, które, gdzie ja widziałem tak naprawdę, gdzie, gdzie takie hale właśnie stawiano też w, nieda- w niedalekiej odległości od domów jednorodzinnych. To wszystko w zależności od tego, e, jak będziecie to wszystko procedować. I warto też, e, moi drodzy, mieć na uwadze jedną rzecz, żeby jeśli Wam się nawet to nie powiedzie, to szukać w tej chwili, jest taki przykład, moi drodzy, pracuję nad jedną działką i czytając plan zagospodarowania przestrzennego, działka oczywiście leśna, uwielbiam te leśne, bo one mają swój potencjał, mają, mają swoją specyfikę tak naprawdę. W urzędzie e, pracownicy powiedzieli temu człowiekowi, temu, tej osobie, że nie może postawić tam tiny house'a na działce leśnej. Otóż, moi drodzy, to jest nieprawda, dlatego że przepisy ustawy o lasach mówią o tym wprost. Las według ustawy to jest to powierzchnia, powierzchnia oczywiście zadrzewiona, ujęta w planie czy tam w studium, w ogóle jest lasem w samej definicji i która ma powierzchnię minimum dziesięć arów, czyli tysiąc metrów kwadratowych. Klient ma tysiąc czterysta metrów. Więc ja, mając to na uwadze, mając swój, e, swój las, pamiętajcie to, moi drodzy, i to jest piękna sprawa. Możecie sobie wyznaczyć miejsce parkingowe na tym swoim lesie. Czyli, krótko mówiąc, stawiacie tabliczkę, że tu jest parking, stawiacie na tym parkingu w lesie, leś, leśnym parkingu, domek tiny house, czyli pojazd dopuszczony do ruchu drogowego z homologacją i on w definicji w prawie jest traktowany jako pojazd, czyli auto i nikt nie ma prawa, moi drodzy, zabronić Wam trzymać tam taką właśnie, taki domek letniskowy tiny house. I teraz e, był problem też z tarasem. Niektóre domki holenderskie, które są stawiane w lasach, to nadzór budowlany nie czepia się do tych domków holenderskich, które nie mają nawet tablic rejestracyjnych, ale czepia się tego, że został dobudowany taras. Ale moi drodzy, ten taras też może nie być postawiony na gruncie, bo w tym przypadku, kiedy był dobudowany ten taras do domku holenderskiego, kazali mu ten taras komuś, komuś innemu, e, po prostu, e, wiecie, rozkręcić, nie? Żeby go po prostu go nie było. E, domek holenderski mógł stać, ale, ale ten taras dobudowany nie. I więc, moi drodzy, są też takie technologiczne możliwości, kiedy mamy tiny house'a i obok też na kołach stawiamy sobie taras.
I w momencie, kiedy ktoś sobie pomyśli, no Kamil, no taras na kołach, a słuchajcie, dlaczego nie? Są takie specjalne podpory, które są stabilne, pozwalają Wam tak naprawdę cieszyć się z tego tarasu w takim samym stopniu, jak on był, byłby postawiony na palach drewnianych albo na bloczkach betonowych. Więc to jest mój trzeci taki krok, który pozwolę sobie zrealizować dla tego klienta w ten sposób, aby przejść każdą drogę, która jest możliwa.
Moje spektrum myślenia w tym kontekście jest takie, aby spróbować uczynić wiele kroków w różnych kierunkach. Jeśli jakaś nam rzecz się nie powiedzie w jednym sposobem, to musimy się skupić, aby to zrobić w inny sposób. I możemy tych sposobów mieć kilka tak naprawdę.
Czyli budynek gospodarczy służący prowadzeniu gospodarki leśnej. Plan ogólny, zmiana tego działki na, powiedzmy, działkę letniskową, rekreacyjną. I potem ostatecznie jeszcze tiny house'a. Z tą przyczepą, czyli z tym tarasem tak naprawdę, który będzie też pełnił funkcję rekreacyjną, wypoczynkową. I nikt nie ma prawa zabronić Wam, moi drodzy, stać tam dwanaście miesięcy w roku. To jest piękne. Mało tego, w tym lesie wyznaczacie sobie też teren. Na przykład na ognisko. Tak, macie tam, że teren ognisko, możecie sobie, mówią, że w lasach nie można robić ogniska. No oczywiście, że nie można, ale w swoich można. Ale musi to być teren wyznaczony, musi, musicie zabezpieczyć też, nie wiem, gaśnicę, wodę i tak dalej, żeby w przypadku rozprzestrzeniania się tego ognia oczywiście szybko zareagować. I to też jest właśnie ważne, czyli mamy tego tiny house'a, taras, mamy też to ognisko. I co jeszcze, moi drodzy? W lasach nie wymagają też pozwolenia ani zgłoszenia obiekty małej architektury. To są takie obiekty, które są różnie klasyfikowane, nie są do końca jeszcze zdefiniowane, ale na przykład ambona, którą urzędnicy traktują jako obiekt budowlany w jakimś sensie, ale z kolei leśnicy i inne jeszcze instytucje mówią, że ambona nie wymaga ani pozwolenia, ani zgłoszenia. Za to ma się wziąć wkrótce e, ustawodawca i też zrobić to w innej formie, już takiej bardziej urzędowej, czyli musi, musia, musi, będzie musiało być zgłoszenie na ambonę. Ale ambona to jest taki obiekt, który postawiony jest na czterech przeważnie słupach i służy leśnikom do, e, wiecie, do łowiectwa albo do obserwowania przyrody. Więc jeśli macie taki las i chcielibyście sobie też, moi drodzy, postawić taką, taki domek na drzewie, ja to nazywam domek na drzewie, ale chociaż on nie będzie na drzewie, tylko będzie na takich czterech słupach, to o ile to nie będzie domek, który ma trzydzieści pięć metrów, ale będzie to domek, który ma metrów na przykład cztery na cztery, czyli szesnaście metrów kwadratowych, albo trzy na trzy, dziewięć metrów kwadratowych, to możecie traktować go według uznania jako ambona. Ponadto domek na drzewie sensu stricte, czyli usytuowany na jednym drzewie albo na kilku drzewach z takimi, wiecie, belkami na takiej platformie, też nie będzie wymagał pozwolenia ani zgłoszenia, dlatego że on nie jest na trwale związa-, związany z gruntem. Więc, e, jeśli mamy te domki na drzewie też, moi drodzy, to, e, jeśli przyłączymy do nich media, wodę, prąd, kanalizację i tak dalej, nadzór budowlany może Wam zakwalifikować ten budynek, obiekt budowlany jako Jako po prostu no, budynek, który w definicji w ustawie traktowany jest jako wymagający zgłoszenia po, albo pozwolenia. Ale jeśli e, zrobicie to off-gridowo, to w mojej ocenie nie ma podstawy prawnej, żeby ktoś kazał Wam w przyszłości rozebrać taki domek na drzewie. Nie? Nie mówię ambona, bo ambona być może nie, ale domek na drzewie, który chciałbym też zbudować, off-gridowo po części, e, może po części nie, e, i nawet z przyłączem mediów jest to możliwe. A nawet jak zbudujecie ten domek na drzewie i on będzie miał przyłącze mediów i przyjdzie, nie daj Boże, albo nieważne, przyjdzie nadzór budowlany i, i tam urzędnicy, to odłączajcie, odłączacie media i dalej traktujecie ten domek jako domek, który nie służy do mieszkania, ale do, jako obiekt małej architektury na przykład, który służy rekreacji. Tyle, moi drodzy, dopowiem Wam jeszcze wkrótce więcej, mam nadzieję. Jadę na Wilkasy, po drodze zajadę zobaczyć jeszcze przyczepę kempingową, bo być może taką przyczepę nabędę właśnie dla kogoś, muszę Wam powiedzieć. I tyle, więc widzimy się wkrótce i pamiętajcie, moi drodzy, o, o tej mojej prośbie. Proszę Was, abyście wpłacili dowolną kwotę, jeśli uważacie, że ten materiał był dla Was cenny, na konto Fundacji F A R, czyli Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, po to, aby pomagać dzieciom i im rodzinom e, cieszyć się bardziej z życia. Tak w wielkim skrócie i tak z głębi serca. Dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Kochani, miałem fajny telefon teraz. Zadzwonił do mnie jeden z subskrybentów, pozdrawiam, e, pana Andrzeja, który ma siedemdziesiąt sześć lat, moi drodzy, siedemdziesiąt sześć lat i otwiera biznes Self Storage. Chapeau bas, panie Andrzeju. <laughs> Wielkie gratulacje i my dla pana Andrzeja będziemy robić stronę, będziemy dla niego robić wizytówkę i będziemy pomagać mu zagospodarować ten teren pod magazyny. Po, poza tym jeszcze doradzę mu, jeśli będę mógł i będę, będzie chciał, w wyborze nazwy, aby ona była chwytliwa, fajnie się pas-, pasowała do jego, nie wiem, jego wizji, no i żeby też wpływała jakoś na wyszuki, wyszukiwarkach w tej miejscowości, w tym mieście, w którym on będzie miał te magazyny, żeby po prostu była dobrze wybrana, jeśli chodzi o słowa, na przykład, nie wiem, magazyny samoobsługowe Elbląg, albo Self-Storage Elbląg, albo Storage Elbląg, cokolwiek jeszcze innego. Więc będziemy taką nazwę dla pana Andrzeja wybierać. Ja się cieszę, ponieważ pan Andrzej uzmysłowił mi teraz, że nawet nie trzeba iść na emeryturę, aby być osobą szczęśliwą. Niektórzy, tak jak on, mówi, że jedzie teraz na basen, jedzie tu, jedzie tam. Eee, no więc ja jestem w szoku, nie? Że zobaczcie, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć lat człowiek prowadzi biznes, otwiera jeszcze jakieś magazyny i tak dalej. No chciałbym, chciałbym być, ee, chciałbym mieć takie same podejście, mając lat siedemdziesiąt sześć, werwę i zdrowie, jak pan Andrzej.
Piękne, naprawdę piękne. Moi drodzy, dokładnie pięć miesięcy temu byłem tutaj właśnie na obozie, już też, e, tylko był tygodniowy, a teraz jest trzydniowy taki obóz. Dzieci tutaj ćwiczą e, różne rzeczy związane z przemieszczaniem się na wózku, e, z przesiadywaniem się z wózka na ten, zabawy integracyjne, takie manualne, żeby po prostu ich sprawność ta ruchoma, nawet w tych górnych częściach była bardziej wzmocniona. Więc wydaje mi się, że warto, moi drodzy, dołożyć cegiełkę. Jak ktoś z Was chce, to może to zrobić. Wszystko będziecie mieli w opisie dla tej fundacji, aby mogli się rozwijać i robić tyle wspaniałych rzeczy dla tych właśnie dzieci na wózkach inwalidzkich. Trzymajcie się. No i moi drodzy, wjeżdżamy tutaj teraz na plażing. Zobaczcie, mamy dokładnie drugi luty dzisiaj. A pogoda jest naprawdę fajna. Nie czuć tej zimy, wręcz powiedziałbym, czułbym bardziej początek wiosny. Tu też nagrywałem jeden ze swoich odcinków odnośnie pisania tego e-booka Self Storage, więc teraz przypominam sobie, to było chyba z pięć miesięcy temu. Okej. Córka się bawi w jakimś domku małym. Ale zobaczcie, jakie fajne jezioro w ogóle, bardzo duże. Tam jest, tam jest właśnie dokładnie Giżycko. Spróbuję wam powiększyć. O. Tam jest Giżycko właśnie, nie? A my jesteśmy w miejscowości Wilkasy. Więc fajny taki port też macie z tej strony. Widać. Tawerny, scenan, tak? Żaglówki, rowery wodne i tak, i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, fajnie. Też jest w miarę ciepło, gdzieś z pięć siedem stopni, ale nie ma wilgoci dużej i nie ma też wiatru, więc ciekawa jaka woda jest. Czekajcie. Uuuu, <laughs> zimna masakra. No. Dobra. Kończymy, zawijamy się, lecimy do domu. Do zobaczenia.